Siemka, z tej strony Miedzianobrody, ponownie zapraszam na Overcooked All You Can Eat i razem ze mną nieodżałowany mistrz patelni Hela.
Siemanko, siemanko, jak możecie zauważyć, tutaj odrobinę ćwiczyliśmy. Co prawda podejście na trzy gwiazdki dopiero przed nami, więc łapki w górę, trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że będzie zdecydowanie lepiej niż pod koniec ostatniego odcinka.
I propos łapek w górę pod odcinkiem, jeżeli wam się spodoba, to będziemy wdzięczni za każdą. Zaczynamy.
Jeżeli będzie pierwsze mięso, to daj mi na tą platformę, która jedzie zaraz za patelnią.
Jest? Chyba muszę ryż nałożyć. Dwa mięsiwa. Ryż od góry jest. Ryż od środka jest. Pocięte mięsiwo poleci na platformę. Zdążysz odebrać ten ryż? Masz na środku?
Tak, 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 tak. Tak, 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 spokojnie. Yy, gotowe danie burrito z mięsem.
Jest. Mięso ci tam leci u góry do usmażenia.
Yy, kurczak dojeżdża. Kurczak, tak, kurczak dojeżdża do ciebie na patelnię, on się u ciebie będzie, on u ciebie będzie gotowy.
Dobra. Okej, mięso mi odeślij z burrito.
Wrzuć mi, wrzuć mi samo.
Mięso mi...
Dostaniesz tu na platformie.
Dostanę.
Dobra, wrzuciłeś mi tam ryż, super.
Ale potrzebuję, potrze potrzebuję steka. Potrzebuję steka. Więc potrzeb...
No to jak mi wymienisz, jak mi wymienisz, że tak powiem, garnek na patelnię, to zrobimy steka.
Dobra, zdążyłeś. Yy... A u góry. Okej, czyli pójść.
Dostaniesz, dostaniesz zestaw, zestaw, zestaw do steka na środku.
No, ach, mięso mi się nie chciało odebrać. Jest, żyjemy. Żyjemy. Kurczak i drugi kurczak dla ciebie. Yy... Czekaj, ja tu wymienię tą patelnię na garnek. Gotuj się.
Daj patelnię... A nie, bo to, to jedzie do ciebie.
Tak.
Spokojnie, jestem, czuwam, wszystko pod kontrolą.
Dobrze, ja ten garnek przeczekam. Ja ten garnek wolę przeczekać.
Gotowe danie z kurczakiem na środku.
Widzę. Brane. Jeszcze jedno z kurczakiem. Ryż ci zaraz dogotuję, więc pójdź mi samo burrito z kurczakiem, jak dasz radę.
Eee, Kurczak jedzie. Dobra, yy, ześ...
Zeszło.
O stary, zlag zlagowało i utonęło, sorry. Nic z tego nie zrobimy. Yy, patelnię bym potrzebował pustą.
Dobra, to lecimy ze stekiem.
Daj, daj, daj mi tu pustą patelnię. Przepadło.
Aż u góry. Ym, to nie brzmi dobrze. To teraz lecimy steki. Teraz jest drugie zamówienie. Teraz steki lecimy. Bo to jest...
To stek na patelnię raz, stek na patelnię dwa. Nie spać, zwiedzać za
Pierdalać. Jedno burrito z mięsem, jedno samo mięso. Dobra, mięso biorę.
burrito z mięsem.
Nie, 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 bo się utopiłem.
Ale danie zostało.
Macie skille.
I burrito z mięsem, bardzo cię proszę.
Dobra. Na środek ląduje ryż.
Zdążyłeś, super. Burrito z mięsem tam do ciebie płynie.
Wiem, ale coś mi nie gra. No. Że kur... o kurczaka się drze.
Spokojnie. O, o.
Dawaj.
Nie, ten, tędy ci nie podam. Musimy zaczekać na platformę.
Dobra, tak.
Mamy to. Trzy gwiazdki są, trzy gwiazdki są. Jest!
Jest.
Udało się.
Tak, przybyliśmy, zobaczyliśmy, ugotowaliśmy.
Czyli można jechać dalej. Trzy gwiazdki są, jest super.
A z wrażenia emocji damy.
Mam nadzieję, że ten etap i wam się podobał. Yy, przyznam, trochę stresu jednak przysporzył.
Dla na tym ta gra ma polegać, przynajmniej trochę emocji. I w końcu możemy lecieć dalej naszą rakietą, poduszkowcem. Zauważyłem, że my pływaliśmy po lawie poduszkowcem. To jest wytrzymały sprzęt.
Tak. To jest bardzo dobry sprzęt od króla cebulowego pierwszego.
Jarosława Wąsatego. Yy, wiesz co, martwi mnie, i, martwi mnie ilość punktów na trzecią gwiazdkę.
Taka póź... Że dwieście sześćdziesiąt to sugeruje o tym, że etap jest z kategorii raczej trudnych.
Żeby nie powiedzieć zdrowo przejebany. Więc no cóż.
Damy radę, wszystko. Wszystko będzie dobrze.
Sable w dłoń.
E, sztućce w dłoń.
Zależy, czym wolisz ciąć.
Nożem i widelcem. Szablą trochę trudno kroić pieczarki na, na zupę.
Pomidory.
Yy, Co jest?
E, czekaj. Trzy pomidory. Pamiętam już. I musi mi, podsłasz mi kapsułę guzikiem. Masz u góry. O właśnie. E, dawaj na blat, proszę. I na podłogę.
O nie, musisz się z podłogi radzić.
E, czekaj, bo lecę ci z talerzami.
Odeślij mi... Odeślij mi to po prostu. Ja będę ci przysyłał razem z garkiem, więc pokrojone możesz od razu do garka. Pieczarka jest druga.
E, dobra, bo ty mi cebulę też pisałeś.
Tak, jako następną.
E, nie wy... Wiesz co?
Bo później są dwie cebulowe.
Nie, wysy... nie wysyłaj dwóch zup w jednym tym.
Dobrze, postaram się wysyłać tylko jedną zupę w jednym. Chociaż nie, cebulowe będziesz miał do kompletu obie.
A masz też... Pomidor. Dobra, tu masz dwie cebule i talerz pokrojony i zupa. Więc jedną cebulę byś...
Mhm, spoko.
Okej, mam. Eee, czekaj, talerz. Mycie jest na twojej głowie.
No to proste. Po prostu mi wyślij talerze na dzień dobry i powinno być wszystko ok.
To wiesz, to... Eee, tak, masz. Ja już talerzy u siebie nie mam. W tej kapsule, co ci teraz wyślę z cebulą. Eee, pieczarki mi tam załaduj trzy.
Mhm.
Dobra, lecą ci cztery cebule. A potem sześć pomidorów łącznie. Jak ogarniesz.
I co, chcesz w jednej kapsule wszystkie sześć?
Yy, nie. Może czasowo już nie wyrobisz. Yy, zupa ci się pali z prawej.
Spokojnie, jeszcze się nie pali. Ona jest po prostu dobrze wysmażona. Yy, pomidory, kurwa, pomidory. Jest mi łatwiej na podłogę, mówiąc szczerze, rzucić, więc...
Mhm. Dobra. Puść, umyj sobie talerz. Umyj sobie talerz. I ładuj pomidory w kolejną. Żebyś nie biegł na pusto. Dobra. Teraz jak ogarniesz, dwie pieczarki mi puść, bo, puść mi to, no, tą co wyjąłeś przez pomyłkę i dwie dodatkowe.
Cebulę trzy. Pomidory trzy. Prawa zupa. No już zacząłem martwić, jak tak zaczął pikać.
Pomidory.
Yy, ja bo rachubę straciłem? Już nie.
E, proszę, patrz, wyszło. Lekko, łatwo i przyjemnie. Prawie dwukrotność.
No.
Czyli po prostu etap, la etap lawowy nie leżał.
No zmar... No. pięć, sześć. Długi ten etap.
Jeden z najdłuższych z uwagi na to, że jest to jeden z ostatnich.
Dla mnie plus. sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt punktów.
Czekaj.
Wiesz co to znaczy?
Czekaj, jak to...
Wiesz co to znaczy? To znaczy, że masz przechlapane.
Z...
Yy, wysyłaj mi pomi- wysyłaj mi yy, garnek i pomidory.
Pomidory u mnie, pójdź mnie. Lecę po garnek. Leć tam, łap to. Garnek, weź garnek. Weź garnek.
Pomidor, jeszcze jeden pomidor.
Leci. Ale to nie, nie ta taśma.
Jeszcze jeden pomidor. Ta taśma, ta.
No, dobra.
Yy, cebuli nie masz tu dostępnej. Yy, przepuść, przejdź.
No.
Przepuść mnie. Garnek jedzie. Wypuść mnie. Dawaj mi garnek, znaczy jak sobie ten postawisz, dawaj mi garnek i cebulę.
I stój tam.
Na taśmę.
Wiem, stój.
I cebulę, go bie, biegusiem, bo ja będę musiał zaraz cię dwie i za trzecią zaczekaj, bo muszę sobie złapać. Bo muszę sobie złapać. Przejdź. Danie i trzecia cebula.
Hmm.
Dobrze, że pieczarki mam na wejściu.
Traf sobie.
Yy.
Nie, trudno, przepadło, sorry, muszę złapać.
Dobra, spoko.
Wybacz, musiałem złapać, bo inaczej byśmy przepadli. Weź cebulę, daj mi cebulę.
Dobra, wy, wypuść mnie. Hmm.
Zaś cię zabiłem.
Zaś mnie zabiłeś.
Sorry.
Yy, zamach!
Dobra, yy, wypuść mnie na serwis.
Jest. Wróć, drzwi, garnek, talerz.
Mhm, pieczarki, garnek i pieczarki. Yy, talerz to lepiej u ciebie.
Raz, dwa,
Dobra, czekaj, łapię garnek.
trzy.
No ciul mi talerz w sumie. Yy, będę potrzebował przejścia, żeby ci ten yy, zupę dać. Zupa leci, brudny talerz.
Hmm.
Co prawda mogłeś zaczekać moment, aż wrócę. Dobra, spokojnie sobie działaj.
Dobrze, że kolejna to teraz jest pieczarkowa. Yy, przejście.
Yy, a
Teraz przejście.
przejście.
Zupa na wydanie.
Było mi przejście zostawić. Dobra. Yy, zupa na wydanie, przejście. Dojście, przejście.
Zabiłeś mnie, więc wydawaj.
Tak, pardonsik, zostań, zostań, czekaj. Pieczarkowa jedzie do ciebie.
Hmm. Jeszcze jedna pieczarkowa będzie, więc...
Przejście gotowe.
Dobra.
Pieczarki.
Leć tam po tą trzecią.
Pogarnek. Pogarnek, po...
Dobra. E, odratowałeś.
Pogarnek. I ustaw mi przejście.
Jest.
Yy, bo pieczarkową na szybko na wydanie. Kurwa, nie trafiłem. Garnek i złap sobie tam do mycia. Dobra, sorry. To było prawie jak ewidentny, y, specjalny zamach, ale to nie było celowe. Przyznaję się, bez bicia to nie było celowe.
Mhm. Ja myślę, że wiesz, tempo, tempo mamy dobre.
Spadłem z przycisku. Spadłem z przycisku. Y, wypuść mnie, zupa jedzie. I brudne talerze. Wracam, dobra.
Dobra.
Przejście dostępne. Y, pomidory.
E, daj mi chwilę. Czekaj, muszę jeden
Daj mi, daj mi garnek, daj mi garnek i pomidory i talerze sobie umyjesz, jak mnie ten. Garnek, pomidor raz, pomidor dwa, pomidor trzy i lecisz sobie do mycia.
Stój, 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 stój.
Super.
Drzwi.
Drzwi.
Zupa.
No, pomidora nie złapałem, pomidorami sprzedaj.
Zupa, zupa ważniejsza. Wydaj zupę.
To jeszcze
Jest. Jest i tak się obawiam, że to nie zdążymy.
dogotować? Po, być może, że się uda.
Yy, dobra, stój na przejściu.
Nie, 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 nie. Aha.
Stój!
Y, tak, kurwa. Dobra, dobra, spoko. Serwis. Biegnij.
Zrobione. Nawet się udało, że bez niezrealizowanych.
No. Oby następnym razem nam poszło lepiej.
Nie było tak źle.
No i mamy. Chatka króla Cebulaka.
Tak, natomiast myślę, że jeszcze ten kolejny rozdział będzie można nagrać. Ten kosmiczny, kosmiczny był długi, więc po, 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 po połowie go zrobimy, dogramy resztę i finał.
Yy, tak, my... Yy, tu, tu zostaje nam tylko finał.
Aha. No to będziemy kończyć.
Także spoko. Chatka i finałowy etap. O ile dobrze pamiętam. Bo tu jest tak, rozmawiamy z królem, który nam mówi, że jesteśmy niesamowici.
Zobaczymy. Mhm.
Yy, swoją drogą opinie w komentarzach mile widziane.
Bardzo dobre stwierdzenie. Bestia się gotuje, na razie jest dopiero al dente. Chociaż nie, to, to, chociaż nie, to jest spaghetti, on ma być al dente.
Hehe, dopiero wrzucona do gara. Klopsiki i inne zjawiska pogodowe. Potwora już widzieliśmy. Na szczęście
To teraz nas czeka.
wrócimy. Teraz go załatwimy. Nie tak jak wcześniej król Cebulak nam nie pozwolił na to.
Nie no, sześć jeden, więc to jeszcze nie jest finał.
A miało być tak pięknie.
A miało być tak pięknie.
A no tak, etap szósty jest rozłożony po całej mapie.
No właśnie.
Mój błąd, mój błąd, błąd takiego laika. Tak, zawróć statek, zawróć, tak, dokładnie, obróć, obróć czarną perłę, obróć.
Bardzo takiego wyjadacza.
Ty niech płynie, w, nie na skałę, gdzie weź to zostaw, niech tam płynie w jakąś dobrą stronę. Może być, to teraz cofnij. Ojciec,
Dobrą stronę to wzdłuż koryta rzeki.
ojciec, ojciec, sprać.
Dobra. Bierzemy się do roboty. Tak powiem, ahoj kapitanie.
Ahoj, przygodo! osiemset osiemdziesiąt punktów, no to ruszajmy z tym koksem.
I co wchodzi najpierw? Pieczarki? Nie, pomidor. Pomidor raz, pomidor dwa, pomidor trzy, bardzo proszę.
Zostaw na garnek. Teraz... A, to jest to. To jest...
A, nic z tego, gotuj z tej strony, ojciec.
Jak ja... A, dobra.
Siekaj.
Czekaj. Dobra, jest. O, patrz panie, patrz panie, a talerzy nie ma. Talerze są tu. Jest tyle...
To leży sam u góry.
Jest tyle zamówień, że tam nic nie widzę. Dobra, masz.
No nie?
Hmm?
Też mam takie wrażenie, że z tymi zamówieniami to, przesa- to przesadzili.
Daj, zup daj zupę. Nie pomidor. Cebula.
Wiem, nie trafiłem. Yy, pomidor.
Yy.
Proszę się nie śmiać.
Pieczarki, pieczarki.
To jest poważ... To jest poważna sprawa. Proszę cię bardzo, pieczarki są tam koło ciebie.
Cebulę, czekaj. Bo mnie przesuwasz z wrażenia.
Hehe, to nie ja. To system. System cię nie puści.
A, nie cierpię tego stwierdzenia.
Krój cebulę.
Tam krój.
To sam se krój, sam se krój. Se pokroję.
A nie, jakbyś mi tą zupę podał.
Panie, nie trzeba mi dwa razy mówić.
Dobra, pieczarki.
Pieczarka.
Daj mi tą cebulę, daj mi cebulowej na talerz.
Cebulowa idzie i pieczarki od razu lądują w garze. Co tam jest następne?
Potem cebula znowu. Cebula.
Cebulowa znowu. Kurde, jakieś... Nie trafiłem. Sam se krój. Idź pan.
Daj tu pieczarkę do wydania. Pieczarkowa jest, cebulowa się robi, pieczarka teraz.
I pomidory. Teraz pójdzie do ciebie, więc sobie już naszykuj. Zupa do, y, tu już jeden leży. Zupa do napalnik.
Nastąpił jakiś taki dziwny moment konspiracji.
Pieczara, pieczara, pieczarka, pieczarka, pieczarka. Się pali.
Spokojnie. Panie może się i pali.
Dobra, pomidory, pieczara.
Ale to jeszcze nic nie znaczy. No a po prostu jest długo gotowana.
Tu masz Cebula.
Mówisz, masz.
Nie mówię. Jak?
Ty wiesz, że tu nie ma trzech gwiazdek? Trzeba uwijać się szybciej. Ojciec, trzeba uwijać się szybciej. Czuję się tak zaskoczony, że musimy, że musimy rozegrać ten etap jeszcze raz.
Nie no, to ta...
Pytanie tylko, czy w tym odcinku.
No, myślę, że popłyniemy statkiem jeszcze raz.
Dobra, czyli y, wiemy jak to się układa, wiemy jak to się gotuje. Cebula raz.
Bo tutaj nie, przej- nie ma przejścia góra-dół.
Nie ma.
Pieczarki. Dobra, masz przejęte. Yy, pomidorową daj.
Jedną pieczarkę potrzebuję. Tą jedną pieczarkę potrzebuję z powrotem w międzyczasie. Albo dobra, skroję sobie następną, w sumie bez znaczenia i tak trzeba będzie więcej pieczarek. Tam pomidorowa jest do wydania na już.
Jest ogarnięte, ogarnięte. Masz talerz na pieczarkową. Pieczarkowa się pali. Yy, cebula.
Cebulę. Cebula, cebula, cebula. I pomidor.
E, wziąłem go.
O, czekaj, bo...
O, przelazłeś. Dobra, trudno, przela... przelazłeś na drugą stronę. Graj z drugiej strony, graj z drugiej strony. I dawaj te pomidory.
Ale nie przy... Chciałem wrócić.
Nie wiem, ja nie wiem jak to się stało, nie udało się, dawaj te...
Pomidor się pa... Pomidor ci się pali.
No trudno, pomidor.
No nie pier... Dosmaż na dole. Hmm, najlepiej. Pomidorową. I tu masz gar z pieczarkami u góry.
Mhm, widzę. Yy, cebula i pomidor.
Dobra.
O, nie zdążyłem. Pieczarkowa out.
Jest.
Cebulowa out.
Aj, kur... No, przełaź! Co mu się stało?
E, chciałem powiedzieć, że chyba nie umiesz łazić.
Coś mnie przyblokowało. Nie wiem, co mu tam się dzieje, że on jest taki blokowany.
Przecież tam u góry powinno być przejście.
No to właśnie tam je przyci-,
Wychodzi na to, że łazić nie umiesz.
tam je przycina.
Kurwa, nie trafiłem. E, cebuli więcej, więcej cebuli jakbyś mi podał.
Pomidor.
<laughs> Nie, no naprawdę.
Hmm. Coś mi tu nie gra.
E, to
Dobra, to my to ogarniemy i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Podobało się, dajcie subskrypcję, dzwoneczek. Pozdrowienia, Miedzianobrody oraz Hela. Na razie.